Sponsorem programu był producent szamponu i serum do włosów wypadających Skrzypowita Pro.
Świeżość!
To znaczy sklepy Stokrotka.
Sklepy Stokrotka.
W Stokrotce wypiekamy chrupiące bułki z prawdziwego świeżego ciasta. Tylko trzydzieści dziewięć groszy za sznytkę z pieca. A do bułek mamy masło łosickie po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Stokrotka. Świeżość na uwadze mamy.
Teraz w sklepach Neonet super niskie ceny i raty pięćdziesiąt razy zero procent. Na przykład Smart T V L G czterdzieści dziewięć cali w rewelacyjnie niskiej cenie tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt złotych lub w ratach zero procent. Tylko teraz w sklepach i na neonet kropka p l.
Nikt nie wie, jakie masz marzenia. Te, które chowasz w sercu. Pozwól swoim marzeniom rozwinąć skrzydła. Poczuj się wolny. Lotto. Zacznij marzyć.
Wyjątkowo miękki. Bardzo wytrzymały. Super długi. Papier Queen. Wybierz wyjątkowy komfort dla całej rodziny. Queen Comfort. Teraz w supercenie. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za dziesięć rolek.
W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego Unia Europejska przeznaczyła dla naszego kraju osiemdziesiąt dwa i pół miliarda euro. To olbrzymia kwota. Co z nią zrobimy? To w dużej mierze zależy od Was.
Fundusze Europejskie. Jak to działa? Premiera w niedzielę o ósmej czterdzieści w Jedynce.
Jedziemy z konkursem na dwudziestolecie Providenta. Przez dwadzieścia dni, dwadzieścia osób dziennie wygrywa dwa tysiące złotych. Weź udział w konkursie. Szczegóły na provident kropka p l. Provident. Wierzymy w Twój plan.
Super Optik w super cenie. To prawie dwa miesiące stosowania w cenie jednego.
Nikt nie wie, jakie masz marzenia. Te, które chowasz w sercu. Pozwól swoim marzeniom rozwinąć skrzydła. Poczuj się wolny. Lotto. Zacznij marzyć.
sto procent przyjemności, sto procent naturalnych składników. Almette.
Zmierz się ze swoją prostatą i załatw sprawę po męsku. Jedna kapsułka Prostamolu Uno dziennie skutecznie spowalnia rozrost prostaty i reguluje oddawanie moczu. Prostamol Uno. Męska rzecz. Męski lek. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Lokomotiv. Drażetki, pastylki do ssania oraz syrop. Lokomotiv. Na złe samopoczucie lokomocyjne.